Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiejszy filmik jest bardzo praktyczny. Pokażę nagranie pacjentki smartfonem swojego oczopląsu ze zmiany położenia podczas ataku zawrotów głowy, a konkretnie ataku otolitów. Jakiś czas temu mówiłem na temat, jak pacjent może pomóc lekarzowi zdiagnozować swoje zawroty głowy. Chodzi o to, że pacjent może nagrać smartfonem swoje oczy podczas ataku zawrotów głowy, na przykład ze zmiany położenia, po to, żeby pokazać to nagranie potem lekarzowi w trakcie wizyty. Chodzi o to, że często trafiają Państwo do lekarza już jakiś czas po ataku, kiedy tego oczopląsu na wizycie już nie można wywołać, natomiast jeśli pokażecie to nagranie swojemu lekarzowi, to z pewnością ułatwi to postawienie diagnozy, czyli ustalenie, co się działo, co było przyczyną tych zawrotów głowy, które wcześniej były. I teraz mamy tutaj bardzo fajne nagranie pacjentki, które udostępniam za jej zgodą i zobaczmy, jak to wyszło.
Mamy oczy, tak?
Pacjentka szykuje się do wykonania manewru Dix-Hallpike'a w domu
Tu mama będzie leżeć, a tu mamy oczy. Tak? Jasne?
i zrobi go z głową skręconą w lewo, czyli na stronę lewą. Proszę zobaczyć. Szybkie położenie się na plecy z głową skręconą w lewo, pozycja Dix-Hallpike'a i teraz obserwujemy oczy, nagranie oczu i widzimy, że pojawia się tutaj wyraźny oczopląs poziomy.
Niżej. Mm. Mm.
Tu troszkę kamera się zsunęła w stronę podłogi, czyli geotropowy. Tak, wyraźny oczopląs, wyraźny oczopląs w lewą stronę, poziomy geotropowy do podłogi.
Już? Mhm.
Już wygasł, czyli trwało dosłownie kilka sekund. Dobrze, co widzieliśmy na filmiku? Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tego filmiku? Po pierwsze, niewątpliwie był to atak otolitów, czyli łagodne napadowo-położeniowe zawrotu głowy pochodzące z kanału poziomego. Dlaczego poziomego? Bo oczopląs był poziomy. Państwo wiedzą, że manewr Dix-Hallpike'a jest dedykowany do diagnozowania kanałów pionowych, czyli tylnego i przedniego, ale, co już podkreślałem już w poprzednich filmikach, że bardzo często podczas manewru Dix-Hallpike'a ujawnia się również oczopląs poziomy z kanału poziomego. Dlatego jeśli nawet Państwo wykonują manewr Dix-Hallpike'a, to trzeba zwrócić uwagę nie tylko na to, że w ogóle pojawi się jakiś oczopląs, ale na to, jaki on jest, w jakim kierunku, czy jest on pionowy, w kierunku do górnej bądź do dolnej powieki, czy jest on poziomy, tak jak w przykładzie naszej pacjentki w kierunku do podłogi, czyli geotropowy. Czyli w tym wypadku mieliśmy oczopląs poziomy, co świadczy o zajęciu kanału poziomego. To jest pierwszy wniosek. Drugi wniosek jest taki, że Oczopląs był w kierunku do podłogi. Pacjentka miała głowę skręconą w lewo, a oczopląs był w stronę też lewą, czyli do podłogi. To był oczopląs geotropowy, a więc mieliśmy do czynienia z otolitami w kanale poziomym w mechanizmie otolitów luźnych, czyli kanalolitiazis. Gdyby to były otolity osklepkowe, to oczopląs powinien bić w kierunku do sufitu, czyli to powinien być oczopląs ageotropowy, a mieliśmy geotropowy, czyli otolity luźne. To jest drugi wniosek. A odnośnie strony zajętej, czy możemy tutaj powiedzieć, która strona była zajęta, czyli strona prawa czy lewa? Nie, na podstawie tego filmiku nie możemy tego stwierdzić, ponieważ dysponujemy tylko nagraniem strony lewej. Nie wiemy, co działo się po stronie prawej. Żeby określić zajętą stronę przy kanałach poziomych, musimy określić oczopląs zarówno po stronie lewej, jak i po prawej. W tym wypadku mieliśmy tylko filmik z, ze strony lewej. Niemniej jednak i tak już dużo możemy powiedzieć. Otolity w kanale poziomym w mechanizmie kanalolitiazis i pacjentka może wykonać manewr na kanał poziomy, oczywiście wiedząc, która strona jest zajęta. Czyli jaki jest wniosek z tego filmiku? Manewr Dix-Hallpike'a, podstawowy manewr, który diagnozuje otolity w kanałach pionowych, tylnym i przednim, bardzo często też ujawnia, jeśli są otolity, czy ujawnia oczopląs z kanału poziomego, jeśli, oto, jeśli otolity są w kanale poziomym i trzeba na to zwrócić uwagę. Trzeba, trzeba określić, jaki jest kierunek oczopląsu, żeby to wiedzieć. Dobrze, jeśli Państwo mają jakieś swoje ciekawe nagrania oczopląsu ze zmiany położenia, czy w ogóle jakiegoś oczopląsu, to oczywiście zachęcam do wysyłania i podzielenia się wiedzą. Będziemy wspólnie się uczyć. A tymczasem to już wszystko. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.